Hejka kochani, ostatnio wrzuciłam Wam posta odnośnie odżywki do włosów, a dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć właśnie krótko o szamponie, który właśnie też polecam z firmy Forever. Bardzo jest fajny na łupież, przeciwdziała łupieżu, fajnie myje skórę głowy, włos nie jest przesuszony, skóra głowy nie jest przesuszona, jest bardzo fajny, włosy się fajnie rozczesują. Nie trzeba go takiej samej ilości brać, tylko dużo mniejszą ilość niż normalnego szamponu. Jest naturalny, także bardzo polecam go kupić. Z czego co zauważyłam, taka jedna fajna uwaga, kosmetyki firmy Forever. Na jakiekolwiek kosmetyki popatrzycie, na pierwszym miejscu nigdy nie jest woda. Czyli jak się popatrzy na skład, pisze zawsze aqua. Tu możecie popatrzeć, za każdym razem we wszystkich tych z Forevera jest aloes, miąższ aloesowy. I to jest fajnie, bo na świecie jest ponad 300 różnych gatunków aloesu, a ten najbardziej przebadany, najbogatszy w swoje składniki jest właśnie ten aloes, który jest wykorzystywany przez firmę Forever. Także bardzo polecam na przesuszone włosy, przesuszoną skórę, do ogólnego stosowania, jeżeli ktoś nawet ma łupież, bo aloes jest przeciwbakteryjny, przeciwgrzybiczy, ogólnie stosowany. Także ten szampon naprawdę polecam i jest o naturalnym pH dla skóry głowy, dla włosów. Pa!